Polska Agencja Pozyskiwania Funduszy Unijnych. Zmieniamy obraz polskiej wsi.
Cześć, mam na imię Dominika, a w Polskiej Agencji Pozyskiwania Funduszy Unijnych zajmuję się przede wszystkim programem, jakim jest Premia dla Młodego Rolnika. Myślę, że takim najbardziej atrakcyjnym, atrakcyjnym wsparciem obecnie dostępnym na rynku. Dlaczego? A to dlatego, że otrzymujecie aż dwieście tysięcy bezzwrotnej premii na rozpoczęcie działalności rolniczej lub na jej rozwój. Tylko że, no haczyk, musi być zawsze jakiś haczyk, nie możecie prowadzić tej działalności rolniczej dłużej niż dwadzieścia cztery miesiące przed złożeniem wniosku. Że tik-tak, czas leci. Nie zastanawiaj się i zacznij działać już teraz. Nabór trwa tylko do końca lipca. Możesz uzyskać to wsparcie samodzielnie przy naszej takiej niedużej, ale myślę, że dużej pomocy, czyli y, mamy tutaj trzy dostępne kursy, o których powiem troszeczkę później. Y, I tam masz taki cały niezbędnik przebrnąć przez tą całą papierologię. Ewentualnie jeśli po naszym dzisiejszym spotkaniu stwierdzisz, że tej papierologii jest jednak bardzo dużo, to proponujemy Ci takie kompleksowe doradztwo. Zadzwoń do nas na infolinię i przeprowadzimy Cię przez tą całą drogę aż do rozliczenia. Czym jest właściwie ta premia? Tak jak mówiłam, dwieście tysięcy bezzwrotnej premii na rozpoczęcie lub na rozwój działalności rolniczej. Pierwsza rata wypłacana po wniosku o płatność sto czterdzieści tysięcy, natomiast sześćdziesiąt tysięcy wypłacane po realizacji biznesplanu. Możliwość zakupienia ziemi. Tak, to jedyny obecnie dostępny program na rynku, gdzie możemy zakupić ziemię. Myślę, że naprawdę kuszące. I elastyczne warunki. Nie musimy posiadać e, gospodarstwa na dzień składania wniosku. Wystarczy, że e, zadeklarujemy konkretne działki, a w ich posiadanie możemy wejść dopiero, mamy na to dwanaście miesięcy od podpisania umowy z ARiMR. Tutaj e, mamy takie tak naprawdę dwie opcje. Opcja numer jeden bez wielkości ekonomicznej gospodarstwa, opcja numer dwa z tą wielkością. Czym jest ta wielkość ekonomiczna? Wielkość ekonomiczną gospodarstwa wyliczamy z upraw, które znajdują się na, na gruntach tych zadeklarowa- zadeklarowanych w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i ze zwierząt tutaj wyliczamy stan średnioroczny. Tutaj potrzebujemy aż piętnaście tysięcy wielkości ekonomicznej gospodarstwa i możemy tą drugą połowę poza wielkością zdobyć ziemią. I tutaj musimy je, tą ziemię mieć na własność lub w dzierżawie od jednostek samorządu terytorialnego lub K O W R u. I tak, najprościej mówiąc, w województwie dolnośląskim z wielkością ekonomiczną, tak jak mamy przedstawione ładnie na, w tabelce, musimy mieć pięć przecinek osiemdziesiąt hektara właśnie na własność lub w tej dzierżawie.
Natomiast tą drugą połowę nadrabiamy wielkością ekonomiczną. E, opcja numer dwa, bez wielkości ekonomicznej. Tutaj musimy zdobyć całość ziemi i w województwie dolnośląskim jest to średnia krajowa jedenaście przecinek pięćdziesiąt dziewięć hektara. Zawsze bierzemy pod uwagę tą bardziej korzystną opcję, ponieważ w województwie dolnośląskim średnia wojewódzka to osiemnaście przecinek sześćdziesiąt hektara, dlatego bierzemy pod uwagę średnią krajową. I tutaj jedenaście przecinek pięćdziesiąt dziewięć hektara też musimy mieć co najmniej połowę na własność lub w dzierżawie od jednostek samorządu, teryto- samorządu terytorialnego lub od K O W R u. Natomiast drugą połowę możemy sobie nadrobić dzierżawą długoterminową, czyli taką spisaną, notarialną lub potwierdzoną w gminie. Natomiast e, może też być taka dzierżawa ustna na gębę. Kolejnym takim ważnym kryterium e, to są punkty. Musimy zdobyć minimum siedem punktów. Tutaj pięknie nam się wyświetla na ekranie. Jakie są na to opcje? E, możemy mieć punkty za powierzchnię użytków rolnych, tutaj mamy do trzech punktów, możemy mieć punkty za wysoką wielkość ekonomiczną gospodarstwa, również do trzech punktów, możemy mieć punkty za kwalifikacje, czyli wykształcenie rolnicze lub za staż pracy w rolnictwie i tutaj mamy taki pułap od dwóch do pięciu punktów. I oczywiście nie musimy mieć tych, tego wykształcenia rolniczego na dzień składania wniosku. Możemy je bez problemu uzupełnić w ciągu e, trzech lat. Też e, kolejną taką naszą opcją, i to się zmieniło w porównaniu do poprzednich lat, możemy uzyskać punkty za różnicę wieku. Tutaj mamy do pięciu punktów. E, I co się zmieniło? To, że nie musi być przekazanie gospodarstwa w całości, żeby otrzymać punkty za różnicę wieku. Także e, dużo osób nie uzyskiwało tych punktów w poprzednich latach, teraz jest to szansa dla tych osób. Możemy też uzyskać punkty za przejęcie gospodarstwa w całości i tutaj mamy pięć punktów. Tylko osoba, która nam przekazuje to gospodarstwo, może sobie zostawić maksymalnie pół hektara i musi nam przekazać również wszystkie zwierzęta. Możemy też mieć punkty za mm, uczestnictwo w systemach jakości, za prowadzenie produkcji zwierzęcej, zwierzęcej, za status studenta, domownika na K R U S lub osoby bezrobotnej. Czy się kwalif- czy się kwalifikujesz do programu? Możesz sobie to sprawdzić dostępną ankietą u nas w opisie. Ona łatwo i przejrzyście Ci powie tak czy nie. Ja tylko tak pokrótce o tym powiem. W dniu złożenia wniosku nie możesz mieć ukończonych czterdziestu jeden lat, czyli więcej niż czterdzieści, ale musisz mieć ukończone osiemnaście. Musisz być oczywiście pełnoletni. To, to, to co jeszcze, o czym jeszcze wspominałam, to, to prowadzenie działalności rolniczej, oczywiście maksymalnie dwadzieścia cztery miesiące przed złożeniem wniosku Ty lub Twój małżonek mogliście tą działalność rolniczą rozpocząć lub jej oczywiście nie rozpocząłeś. Nie można, nie mogłeś lub Twój małżonek nie mogliście uzyskać wsparcia pomocy dla młodych rolników, P R O W dwa tysiące czternaście, dwa tysiące dwadzieścia, P R O W dwa tysiące siedem, dwa tysiące trzynaście.
I też oczywiście wyklucza nas rozwój małych gospodarstw. I to taki jedyny program, który nas wyklucza z premii dla młodego rolnika i którego nie możemy łączyć z premią dla młodego rolnika, a z innych programów możemy korzystać. Także to też myślę, że jest bardzo mm, atrakcyjne. Co do zasady, rozpoczynamy działalność rolniczą, kiedy weszliśmy w posiadanie minimum jednego hektara użytków rolnych. Chyba że mm, dostaliśmy tą ziemię w momencie, kiedy byliśmy niepełnoletni, to wtedy ten czas liczy się od uzyskania pełnoletności. Ewentualnie kiedy dziedziczyli, odziedziczyliśmy ziemię, to tutaj liczy się nam ta data zatwierdzenia spadku przez sąd lub rejestracji aktu dziedziczenia. I w momencie, kiedy student stacjonarnie dziedziczy ziemię, to ta, ten bieg liczenia rozpoczęcia działalności rolniczej nam się liczy maksymalnie, w zależności właśnie ile trwa ta nauka, ale maksymalnie do dwudziestego szóstego roku możemy ten czas wydłużać i przez ten cza- cały czas oczywiście musimy być studentami stacjonarnymi. Inne takie działania świadczące prowadzenie działalności, o prowadzeniu działalności są to, tak, jest to złożenie wniosku o dopłaty bezpośrednie, ubieganie się o inne dotacje rolnicze, wzięcie kredytu preferencyjnego na cele rolnicze, zakup zwierząt gospodarskich do hodowli, prowadzenie działu specjalnej produkcji rolnej i rozpoczęcie działalności gospodarczej z kodem P K D zero jeden i tam mamy tylko łowiectwo wykluczone. I tutaj bym chciała przejść do takiej już myślę, że bardziej fajnej informacji, czyli na co możemy przeznaczyć tą premię. Na inwestycje budowlane możemy zmodernizować lub wybudować budynki przeznaczone do mm, nieprzetworzonych produktów rolnych lub przygotowania do ich sprzedaży. Możemy zakupić nieruchomości rolne, to już o tym mówiłam, możemy zakupić zwierzęta do stada podstawowego, możemy zainwestować w środki w nasadzenia trwałe, e, czyli tutaj mamy sady i plantacje wieloletnie. Możemy zakupić maszyny i urządzenia rolnicze, tylko nowe, i wartości niematerialne. I tutaj też, co, co chcę Wam powiedzieć, maksymalnie trzydzieści procent możemy przeznaczyć na środki obrotowe. Paliwo rolnicze, środki ochrony roślin, nawozy, pasze dla zwierząt, pozostałe środki do produkcji. Dodatkowymi warunkami do spełnienia, ale to już na spokojnie później, musimy prowadzić rachunkowość rolniczą, musimy wykazać wzrost tej wielkości ekonomicznej gospodarstwa. Oczywiście później w tym kursie dokładnie wytłumaczę co i jak. Też jeśli pracujemy, przychody z rolnictwa, też, też możemy oczywiście pracować poza rolnictwem. Wtedy co najmniej sześćdziesiąt procent całości przychodów muszą stanowić przychody z rolnictwa.
Mamy przygotowane narzędzie, gdzie mogą sobie Państwo sprawdzić, czy te sześćdziesiąt procent uda się uzyskać. Trzeba rozpocząć właśnie prowadzenie tej działalności rolniczej w gospodarstwie jako kierujący. Musimy te sto czterdzieści tysięcy wydać minimum na środki trwałe i sześćdziesiąt tysięcy maksymalnie na środki obrotowe. Dopiero wtedy uzyskamy zwrot tych sześćdziesięciu tysięcy, jeśli je wydamy. Musimy przystąpić do doradztwa indywidualnego. Taką usługę świadczą e, ośrodki doradztwa rolniczego. I to, o czym wspominałam, oczywiście to musimy uzupełnić, jeśli ich nie posiadamy, te kwalifikacje wykształcenia rolniczego. Dlaczego warto wybrać nasz kurs? Bo na pewno gdzieś tam takie pytanie się w Państwa głowie przewinęło. A to dlatego, że świadczymy naprawdę profesjonalne wsparcie. Posiadamy zespół ekspertów, którzy już od kilku lat działają właśnie w premii dla młodego rolnika. Przerobili setki przypadków gospodarstw i są w stanie doradzić naprawdę w wielu przypadkach. E, Wiemy, na co zwraca po prostu uwagę ARiMR i jakich błędów e, można uniknąć, e, a dużo osób gdzieś tam je popełnia i się na samym starcie dyskwalifikuje. Mamy gotowe wzory i szablony. Otrzymują Państwo gotowe wzory wypełnionych biznesplanów, uzasadnień. Drodzy Państwo, przebrnęliśmy do końca i to jest tylko taka malutka część tego, co ja chciałam Państwu przekazać, a cała reszta będzie oczywiście w dostępnym kursie. Tam będzie naprawdę wszystko dokładnie wyjaśnione, jak uzupełnić, jak uzupełnić wniosek, biznesplan, na co zwrócić uwagę, jak to dobrze zrobić, jak uzasadnić maszyny, co trzeba dołączyć, wszystko krok po kroku będzie, będzie tam właśnie wyjaśnione. Z naszą pomocą, wiedzą ekspertów, setkami przerobionych gospodarstw, są Państwo w stanie przebrnąć sami przez proces uzupełniania dokumentów w premii dla młodych rolników. Ewentualnie zachęcamy oczywiście do skorzystania z naszego kompleksowego doradztwa, bo tam już mają Państwo całość aż do, aż do rozliczenia zrobione przez nas. Jeśli chodzi o kurs, tutaj też pod spodem jest dostępna cała, cały spis treści. Co się w nim znajduje? No ale co, cóż ja mogę powiedzieć? Tam się znajduje po prostu wszystko, co jest potrzebne do uzupełnienia biznesplanu. Czego chcieć więcej? Bardzo dziękuję za uwagę i naprawdę gorąco zachęcam.
Polska Agencja Pozyskiwania Funduszy Unijnych. Zmieniamy obraz polskiej wsi.